Siemano mordy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku prosto z boiska. Czas na następne odwzorowanie bramek, coś co lubicie bardzo. Witam pana Cacha.
Witam serdecznie.
Ogarnąłem Ci, że jest cieplej dzisiaj.
Fajnie, super, w końcu moja pogoda.
Tu powinno być w rogu tak zawsze temperatura. 16 stopni.
No, bo ludzie jakby tego nie doceniają, ale serio, przewalone jest nagrywać tak jak ostatnio nagrywaliśmy, że palców nie czujemy, zimno nam jest i kurde, i my mamy jeszcze dobrze wypadać na tych nagrywkach.
<laughs>
To nie jest wcale takie łatwe.
O to się nie martw, drodzy widzowie. Oczywiście Wy tradycyjnie piszcie pod spodem w komentarzu, jakie kolejne bramki mielibyśmy odwzorować. A teraz przechodzimy do pierwszej z nich. Jak dobrze widzieliście ostatnio, niesamowite emocje mieliśmy w najlepszych europejskich rozgrywkach. Dlatego też chciałbym Wam przypomnieć, że partnerem mojego kanału i dzisiejszego odcinka jest Betclic, u którego wciąż obowiązuje oferta dotycząca gry bez podatku. Więcej szczegółów na temat gry bez podatku i oczywiście szczegółów na temat kodu LACHU, który możecie używać, znajdziecie wchodząc w opis. Tam macie wszystko, co potrzebne. A w ofercie Betclica oprócz Ligi Mistrzów, Ligi Europy czy też Ligi Konferencji znajdziecie najlepsze ligi świata, co tylko jest potrzebne, więc sprawdzajcie ofertę. Pamiętajcie, że jeśli chcecie obstawiać jakieś zdarzenia, to róbcie to odpowiedzialnie oraz za niewysokie stawki, a obstawiać mogą jedynie osoby pełnoletnie, więc więcej szczegółów, tak jak powiedziałem, wchodzicie sobie w opis, tam macie link, klikacie i znajdujecie wszystko, co jest potrzebne. Możecie mi też napisać, kto według Was wygra w tym roku Ligę Mistrzów. Piszcie pod spodem w komentarzu, zobaczymy później, komu się sprawdziło. Oczywiście, jak zawsze, ostatnio jesteśmy na gminnym obiekcie KS Błękit Żołynia, także pozdrawiamy wszystkich szkółkę również, a teraz pokażę Ci, szefie, jak to wygląda. A to jest... Ja powiedziałem, że to jest poziom łatwy, ale to nie jest poziom łatwy. Coś musiałem dać na początek i to dałem i wcale mi się to chyba już nie podoba. Patrz. Nie, nie uderzy stąd. Ja w ogóle nie wiem, czy widziałeś tą bramkę.
A, i to asysta Bereszyński.
To był Bereś z asystą?
Tak.
O, nawet nie wiedziałem. No to już teraz jeszcze ciekawostkę dołożyłeś. Co myślisz?
No, jakby pierwsza rzecz to jest taka, <laughs> że ja ci muszę jeszcze tak dobrze podać.
Ta, Bereszyński 24. Czy ty musisz tak zagrać mi
Bo ona tak kozioł. Bo tak, jak ja ci za lekko podam, to tobie jest ciężej wtedy jakby tam strzelić, nie? Bo ty bardziej, widzisz?
na wysokość pasa musisz mi zagrać, a ja sobie muszę zrobić tak.
Wow. To jest przetrudne. Ty to dałeś na poziom łatwy?
No łatwy, no. A żebyś wiedział, co jest na poziomie trudnym. Chodź, próbujemy.
Wow.
Myślisz, że wyjdzie, czy nie?
Kurde, powiem ci, że mam obawy.
Ustawiliśmy tam tarczę, ale może wpaść też wyżej. Jak wpadnie w okienko, to nie będę zły, no nie?
No to tak, ale to przetrudne.
Dobra, chodź, zobaczymy tylko jaki kąt z boku i lecimy. Widzowie, jak to wejdzie, to ogólnie będę w szoku, bo co muszę zrobić? Ruszyć z jedenastki, Cachu wrzuca z prawej nogi, ja sobie robię parę kroków i muszę wyskoczyć i strzelić to piętką. Łatwe. Żebyście jego minę widzieli, takie Skoro tak uważasz. Dobra, to co ty musisz zrobić ważnego, to dać mi piłkę mniej więcej na pas.
No ta.
Bo ja muszę ją stąd uderzyć, no nie?
Więc jak jest zła, to od razu podawaj z powrotem do mnie.
Tak. On prawą nogą podaje, więc tak z 10 mu dajcie.
<laughs> Minimum. Jest?
Tak, no kopmy to, zobaczymy, co wyjdzie w praniu. Ale
O kurde, jakby to wyszło!
wiesz co jest fajne, że mi się wydaje, że ja to lubię, chociaż nie wiem.
<laughs> Wow!
Łydka! Ej, wiesz co jest najgorsze? Trafić ją w piłkę czysto.
No.
Bo po łydce mi przeszła. Ale bym jaja dostał!
<laughs> Tak niewiele.
<laughs> Nie! Muszę to obliczyć dobrze, to jest też ciężkie.
O!
Ale patrz skąd kopałem.
Tak, bliżej, no.
Z piątego. No siódmy.
Ale dobra, nawet stąd próbuj, żebyś wiesz.
Cofnę się troszkę.
Aj!
<laughs> Nie, no takiej to nie zaliczę. Ale się turlała. A, czułem to!
To miało potencjał.
Aj. Łydka, za nisko. Widzisz?
No, coś, coś. Ładnie się wybiłeś.
Szła fajnie. Come on, po długim. Oj, była dobra! Shit, po bucie znowu. Popatrz się. <laughs> Krótki, cały czas do krótkiego dokładam. Wyżej i już wiem chyba.
Widzisz, ona nie ma w ogóle siły, jak tam idzie.
Daj coś dobrego.
Mówisz, masz.
Jakbym... <laughs> Co wymyślił?
Skąd ty to bierzesz, te pomysły?
To jest lagi mózgu, to są tak zwane.
No właśnie, o to mi chodzi.
Środek. Krótki znowu!
Daj! Ale to jest to, bo ty w ogóle jej nie uderzyłeś, tylko odbiła się, a ona i tak idzie mocno.
Tak.
Widziałeś, max, max jeden kozioł.
Znowu krótki.
No.
Nie, no odbiła się.
To! Wszystko dobrze, tylko dwa kozły mniej.
Trzy razy po koźle, to nie, znowu nie. O ty, tak to jest!
O! Jadą z kontrą!
<laughs> Nie. Wyżej. No to... <laughs> Takie coś to chyba tak na pomarańczowo zaliczone.
Ha!
A!
Co już lepiej trochę. Ale patrz, najłatwiejsze to by było, jak wiesz, jak masz te, co wbiegasz i tylko sobie dokładasz to gdzie chcesz, nie?
No tak.
A stamtąd? No po... Nie ta noga! W sensie ta, tylko w tamtą stronę.
Ha!
Nieważne, źle zrobiłem. Ty, ale jakbym tak wykończył w czerwcu, to top.
No!
No nie, nie, no.
No takie pomarańczowe!
Nie. Pomarańczowe. Najlepsza próba chyba, ale chyba nie. Także drodzy widzowie, no jak wiecie, ja tego nie zaliczam. Nie wpadła bezpośrednio w białą siateczkę. Wpadła do bramki bezpośrednio, ale nie przy rogu. Ciężkie. Ej, spróbujcie sobie to. W krótki dać spoko, ale w długi.
Nie no, ja od początku jak to widziałem, to mówię, nie no, będzie bardzo ciężko, ale próby były dobre, trochę brakowało, ale no trzeba to spróbować, żeby zobaczyć, docenić.
Ja mam wrażenie, że musisz trafić stopą nieczysto, bo jak trafiałem czysto, to szło w krótki.
Tak, to po krótki. Tak. Przecież on jak strzelał, to nie chciał w długi, tylko po prostu chciał tak uderzyć piłkę w kierunku bramki i tyle.
W bramkę. No. Także drodzy widzowie, pierwsze. Przed wami bramka numer 2. Niestety no, delikatnie będziemy cachu pod słońce. Wy też macie pod słońce, więc musicie tak chyba siedzieć teraz. Ale drodzy widzowie, on jeszcze tego nie widział. Wy zobaczycie teraz. Jesteś na czerwono, więc to coś sugeruje.
O nie, to ja oglądałem ten mecz na żywo.
Dasz tak?
Uuu, chciałbym, ale...
Arda Güler, drodzy widzowie, piękne. Nie, tobie jest ta brameczka.
W sensie jakby fajne jest to, że on tak wypuścił i miał trochę czasu, żeby oddać ten strzał, ale przeraża mnie ta odległość, to nie był 16, 18 metr, tylko to było, no kurde, jest jednak trochę tego.
25, 20 na pewno.
Za światłem bramki, kurde, ale on to dokręcił. No nic, spróbuję, bo kurde,
Widzowie, zrobię wam tak, żebyście mieli cień. Czekajcie, nie wiem, czy się uda. Bartek, powiedz mi, kiedy będzie dobrze. Macie cień? Mogę tak stać na chwilę.
teraz sobie możecie jeść, herbatkę, kawkę pić i patrzeć, jak ja próbuję.
<laughs> Moim zdaniem to jest w ogóle daleko, stary.
Tak, no odległość tu robi robotę.
Oj! Wiesz, czego ci zazdroszczę? Że przynajmniej za każdym razem możesz piłkę trafić. <laughs> Ja tego nie mogłem. Ło, pójdzie, pójdzie! Nie! Myślałem, że będziesz pierwszym. O, jest Janusz. Fajna, tylko do boku i siedzi.
Tak, tylko albo A.
<laughs> I myślałem, że siedzi.
Ale jest coraz lepiej.
Jest, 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 no. Arda Güler, o kurde!
Nie dokręciła się.
Siedzi kiedyś, nie teraz. Nie! Czemu?
Ale to fajnie leciało, widziałem w tym potencjał, ale jeszcze kilka prób potrzebuję.
No nie, no czemu?
No, kręć się troszeczkę mocniej.
Czemu?
Już drugi strzał tak blisko. Do 3 razy sztuka.
No nie, wyżej siedzi.
O!
Nie.
Ciut znów zabrakło, ale muszę to zrobić, bo czuję, że zaraz to zrobię.
Ja.
Ja, ale ja to czułem, że lżej uderzyłem i że to może wejść, bo tak wypadało, ale jednak za mocno teraz.
A mówiłem, widzisz? Mówiłem? Mówiłem, że nie trzeba tak mocno. No nie!
O, troszeczkę, no serio? Serio?
Ja już tam idę powoli.
Ja. No nie! Czego to nie wpada tam w to okienko? Aaaa. Wypuścić, dziubnąć.
Nie wierzę w to!
Nie! To się nie wydarzyło! To się nie wydarzyło!
Cieszynka Arda Gülera!
Jak on to robi? Jak on to robi? Bo ja nie wiem. <laughs> Jak on to robi?
O, czekaj, no teraz ci nie pokażę.
Jakoś tak?
Tak, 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 tak.
Wow! Ej, co jest grane w ogóle? <laughs> Ty, to się nie dzieje. Ale z tego powinny być piękne szoty. Widzowie, to wszystko dla was. Wow!
Bramka numer 3, bramka, którą muszę zrobić, bo bardzo o nią prosicie. Michał, odpalaj. To nie jest możliwe dla mnie do wykonania i dla większości z nas, no. To, no nie, no stary. To jest 36 metrów, 40 yardów. Nagroda Puskasa 2009 rok. Cristiano Ronaldo w Manchesterze. Ta piłka się wznosiła jeszcze jak wpadła do bramki.
Wow, wow.
On nawet nie mówi, nie?
Ale to... Uuu, lala, w ogóle... Znaczy to wiesz, to, że tak mu siadło tam prawie w winkiel, to jest jedno, ale ta odległość i tak jak mówisz, że ta piłka się dalej wznosiła, to nawet nie chodzi o to, że ci się uda, po prostu jakby brakuje siły i takiego uderzenia czystego w piłkę.
No. Ja myślę, że nie dokopię z prostego tak, żeby ona...
Ja też tak myślę, mimo że ty masz czwórę, jak ja dwie. Ale no, może jakiś jeden taki coś, co się zbliżysz.
Najgorsze jest, wiesz co, że to powtórzenie kosztuje dużo siły i można się rozwalić przy tym.
No tak.
Trzeba uważać.
To nie, no to za dużo strzałów, to ja już tak kiedyś miałem z wolejem, to Była dwójeczka.
Poszła dwójka, zbijam żółwia, idź na loże szyderców i zobaczymy.
Powodzenia ci życzę.
My trochę za bardzo się wypuściliśmy pod linię, to się okazuje, że to było bardziej tutaj, co nie zmienia faktu, że to i tak będzie ciężkie, ale zaraz zobaczymy, jak wyjdzie. Najbardziej mnie ta odległość przeraża, 35 metr, przecież to jest mega daleko. I weź tak traf, że ona tak poszła taką rakietką tam. O! Nie! Co jest? Co jest? Nie! <laughs> Co jest? <laughs> Za pierwszym! Drodzy widzowie, no nie wiem, co wam powiedzieć. Nie spodziewałem się, że w ogóle dokopię, a to udało się za pierwszym strzałem odwzorować bramkę. 36 metr Cristiano Ronaldo. Jestem w szoku. Nie ma ze mną Cacha, bo musiał jechać tuż przed tym, jak rozpocząłem właśnie kopać. Także Casiu, czekam na komentarz na Instagramie, może na stories, bo pierwszy raz będziesz to widział teraz. Widzimy się kolejnym razem, mordki. Piszcie pod spodem, jakie bramki kolejne do odwzorowania, ale to jest chyba moja najładniejsza bramka, jaką strzeliłem, od kiedy nagrywamy na boisku. Więc cóż, żegnam się z Wami. Widzimy się kolejnym razem za tydzień. Trzymajcie się, do następnego. Elo. A trafię w tarczę czy nie? Nie widzę jej, ale...